Wracamy do cudownej tradycji. Dostaliśmy znowu piękne sceny po napisach w Shang-Chi i Legenda Dziesięciu Pierścieni i faktycznie mamy co omawiać, bo z jednej strony wydaje się, że coś sugeruje, ale równie dobrze możliwe, że po tej scenie mamy więcej pytań niż odpowiedzi. Chodźcie, bo ja mam przynajmniej trzy teorie dotyczące tego, co oznaczają postacie i rzeczy z tej sceny.
Shang-Chi.
Shang.
Shan.
Shang.
Shan.
S H A N G. Shang.
That's what I said.
Jeżeli jeszcze nie widziałeś filmu Shang-Chi, to oczywiście możesz obejrzeć moją recenzję bez spoilerów. Jest w opisie i gdzieś tu lata, oraz recenzję Spoiler Talk oczywiście, która też jest gdzieś tutaj i też lata w opisie, więc tam dowiesz się całej tej fabuły. Tu już przechodzimy do spoilerów, więc zostałeś ostrzeżony. W scenie po napisach mamy sytuację, w której Wong pojawia się i przywołuje Shang-Chi i Kate do siebie, a tu nagle widzimy, że on rozbraja w jakiś dziwaczny sposób te pierścienie, które stara się rozłożyć je na części pierwsze. I co ciekawe, znajduje tam coś, co on nazywa beaconem, coś jakimś takim sygnałem, sygnałem, który jest wysyłany gdzieś. Wysyłany gdzieś i coś przyciąga. I tutaj mamy komentarz, że Bruce Banner mówi, nie jest to nic ludzkiego, nie jest to wibranium, nie jest to nic, co byśmy znali, nie jest to też promieniowanie gamma, a z drugiej strony odpowiada mm, kapitan Marvel, że też nie jest to Chitauri, ani nic, co ona by kojarzyła. Nie rozpoznaje tego także Wong jako magik, jako największy tutaj mag z tej trójki. No i kapitan Marvel znika i kończy się nam scena.
A beacon.
They're sending a message.
W tej króciutkiej scenie mamy przynajmniej cztery rzeczy do obgadania, ale zacznijmy od samych pierścieni i tego rozłożenia ich na części pierwsze i co znaczy to, że one coś lub kogoś wzywają. Zaczęła się pierwsza teoria o tym, że najmądrzejsze byłoby, gdyby to wzywanie dotyczyło Eternalsów, a także Celestial. Skoro w Eternals mają się pojawić Celestianie, no to przecież to byłoby idealne, żeby ten beacon, żeby ten sygnał wzywał Celestiali, którzy teraz nam się pojawią a, i nie wiadomo dlaczego te pięć tysięcy lat temu, co mogłoby pasować do momentu, kiedy oni pierwszy raz przylecieli na Ziemię, no to stworzyli te pierścienie, zostawili je i wtedy w jakiś sposób Wenwu wszedł w ich posiadanie. Plusem tego jest to, że zamykamy historię dosyć szybko, ma także to, że kolorki i beacon wygląda podobnie troszeczkę do tego, jak posługują się techniką i magią jednocześnie nasi Eternalsi. Problem tutaj jest jednak taki, że po pierwsze, Marvel bardzo rzadko robił to w ten sposób. Popatrzcie na historię filmów. Czy kiedykolwiek Marvel zapowiadał film, który jest zaraz następny? Mieliśmy zapowiadanie Avengers przez cztery filmy, a nie, że dostaliśmy Iron Man jeden, pojawia się Nick Fury i tu od razu kolejny film, to mamy pojawienie się Avengers. Raczej było budowanie czegoś długofalowego. Nawet jak pojawił się Thanos, to pamiętajcie, on potrzeba było z dobrych dziesięciu filmów, żeby wskoczył na ziemię i pstrykam, pstrykam, pstrykam.
Więc dla mnie ta teoria jest całkowicie do kosza. Druga teoria, z którą się spotkałem, to taka, że ten sygnał wzywa Galactusa, żeby Galactus zjadł Ziemię i to będzie wprowadzenie Fantastycznej Czwórki. Także nie ma żadnego chociażby sygnału, żadnej poszlaki, która mogłaby wskazywać na to połączenie. Wydaje mi się, że to znowu jest nasze fanowskie marzenie o czymś ciekawym. Najbardziej prawdopodobne są dwa scenariusze i pierwszy moim zdaniem jest, będzie tym, który się spełni. Otóż nie było w tym filmie jednej bardzo ważnej postaci z mytosu, z mytosu Shang-Chi. Oczywiście mówię o wielkim smoku Fin Fang Foom. Fin Fang Foom, który jest oczywiście kosmicznym smokiem, bo jakże mogło być inaczej. Fin Fang Foom pochodzi z rasy Makluanów, Makluans, z jakiejś planety, której nazwy nie wypowiem, przepraszam was najmocniej. I on w komiksach jest tym, który po pierwsze razem ze swoimi braćmi przyleciał na Ziemię, stworzył dziesięć pierścieni i on został, gdy inni odlecieli. Wrócił z galaktyki Andromei, jeśli dobrze kojarzę. Zatem czyżby nie było idealnym zapoczątkowanie tego, to jest sygnał, który wzywa właśnie Fin Fang Fooma albo jego ekipę, jego statek, ponieważ Fin Fang Foom gdzieś jest zakopany na ziemi, więc będzie Fin Fang Foom pojawi się gdzieś odkryty w ziemi, a tu wrócą jego na przykład bracia. Czyż nie jest to idealne, żeby zbudować nam część drugą Shang-Chi, gdzie z jednej strony siostra Shang-Chi będzie odbudowywać dziesięć pierścieni, a z drugiej Shang-Chi będzie musiał się zmierzyć z, z Fin Fang Foomem i na przykład odda mu te pieprzone dziesięć pierścieni i zostanie mistrzem kung fu, tak jak powinien być w komiksach, bez żadnych głupich pierścieni.
You were mistaken.
Druga zaś teoria, która bardziej pokazuje sposób myślenia Marvela, jest taka, że ten beacon, ten sygnał jeszcze nic nie znaczy. Kompletnie nic nie znaczy i w Marvelu jeszcze nie zadecydowano. Zrobiono tak. On może nawiązywać do Eternals, on może nawiązywać do przyszłego wielkiego złoczyńcy, albo do Fin Fang Fooma, albo do kogoś jeszcze całkiem innego. Może czegoś bardziej magicznego, co chcemy wprowadzić, ale zdecydujemy dopiero wtedy, gdy zobaczymy wyniki finansowe Shang-Chi. Pomyślcie, jakie to jest mądre z punktu widzenia marketingowego. To jest na tyle szeroki beacon, że naprawdę nie musimy się martwić. Jeżeli to będzie na przykład ogromna klapa, okej, to jest Fin Fang Foom, nie musimy budować większego świata, Shang-Chi nie pojawi się w nowych Avengers. Okej, a jeżeli chcemy, zobaczymy, o Jezu, to jest światowy fenomen, no to dajmy to coś, co będzie pasować do Avengers osiemnaście.
Tak zatem wygląda moja teoria w tej kwestii. Ale mamy tutaj ważniejsze rzeczy, bo po pierwsze, w Sanctum Sanctorum nie mamy Doktora Strange'a, tylko mamy Wonga. Dlaczego to nie Doktor Strange się tym zajmuje? Jak udało nam się ustalić, Shang-Chi prawdopodobnie, najpewniej odbywa się w kwietniu, około kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Dlaczego? Między innymi dlatego, ponieważ jest powiedziane, że nadchodzi Dzień Zmarłych, który wypada w kwietniu, a mamy przy okazji, liczymy te dziesięć lat i tak dalej i jesteśmy już po blipie, zdecydowanie po blipie, czyli po powrocie, czyli na pewno po Endgame. Jeżeli Endgame miało, em, e, było chwilę przed kwietniem, to musimy też pamiętać o tym, że mamy szkolne wakacje, które Spidermana, które miały miejsce w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Dodatkowo mamy kilka tygodni po blipie, czyli kilka tygodni po Endgame mamy WandaVision, więc raczej jesteśmy około czasu, kiedy dział się Falcon i Winter Soldier, czyli dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, może wcześniej, może chwilę później, ale z tego by wynikało, że jesteśmy chwilę przed wydarzeniami właśnie ze Spidermana i przed wydarzeniami oczywiście Doctor Strange dwa Multiverse of Madness. To jest istotne, ponieważ możliwe, że to nam będzie tłumaczyć, dlaczego chociażby w zwiastunie mamy ten nie wiadomo czemu śnieg u Doktora Strange'a, albo że Doctor Strange dwa zacznie się w tym, że on po Endgame gdzieś zniknął i zostawił Wonga jako rządzącego. Jak udało nam się połatać ten nasz cały timeline, no to tak troszeczkę to wygląda. Niestety nie mamy żadnych innych sugestii, dlaczego to mogłoby być i teorię o tym, że najpierw dzieje się Spider-Man No Way Home, a dopiero potem Shang-Chi, moim zdaniem nie mają żadnego oparcia w faktach i na razie, skoro to były wakacje dwa tysiące dwudziestego czwartego, no to trzeci Spider-Man będzie się dział sam początek szkoły dwa tysiące dwudziestego czwartego i tego powinniśmy się trzymać.
It's too dangerous. Fine. I won't.
To zresztą pokrywa się z tym, jak wygląda Captain Marvel, która ma dłuższe włosy, więc to nie może być kilka tygodni po Endgame, więc jeżeli Endgame miałoby odbyć się w kwietniu dwudziestego trzeciego i w dwa tysiące dwudziestym trzecim w kwietniu także Shang-Chi, no to nie ma szans tutaj to zrobić, to byłoby continuity error, a rok plus latanie w kosmosie to jak najbardziej ma sens. Jest tutaj jeszcze jedna rzecz, niezwykle ważna. Otóż pojawia się Bruce Banner. Jak pamiętacie, w Endgame i w Infinity War już wyszło, że oni się połączyli, dogadali i teraz mamy profesora Hulka. Oni są połączeni, nie ma problemu, dogadaliśmy się. I po oczywiście pstryknięciu palcami przez Hulka mamy profesora Hulka, mamy Hulka z temblakiem, tą ręką rozwaloną i nagle pojawia się Bruce, który no, nie ma powodu wrócić, skoro się dogadali i byli jednym bytem. Dlaczego tak jest? Oczywiście, moim zdaniem jedno z najprostszych tłumaczeń jest to, że po pierwsze przygotowujemy materiał pod serial She-Hulk i na przykład możliwe, że coś, co zrobił w międzyczasie Bruce Banner albo profesor Hulk, pomogło stać się, zaistnieć w ogóle She-Hulk. Prawdopodobnie oddanie krwi, Coś w tym rodzaju, albo oddanie energii, bo umierała i jakieś promieniowanie gamma, żeby ją uratować i ona stała się She-Hulk, cholera wie, albo oczywiście zabicie, w cudzysłowie, zabicie Hulka. O czym mówię zabicie Hulka? Otóż wydaje mi się, że Marvel niespecjalnie chce Bruce'a Bannera, czyli naszego Marka Ruffalo, jeszcze wykorzystywać jako Hulka, a bardziej wolałby już kogoś nowego, szczególnie jeżeli uda im się wyrwać z umowy z Universalem, które wciąż ma prawa do dystrybucji. Między innymi dlatego nie dostajemy filmu żadnego z Hulkiem, bo Marvel nie chce oddać pieniążków. A przecież możemy dać nowego Hulka. Nowy Hulk, czyli Amadeus Cho, Awesome Hulk, zajebisty Hulk, który swoją drogą w komiksach chciał uleczyć kiedyś doktora Bannera i uleczył go i zabrał z niego to brzemię i był w stu procentach kontrolującym bycie Hulkiem, Hulkiem, Hulk, Hulk Amadeuszem. Amadeusz jest też najmądrzejszym, jednym z najmądrzejszych ludzi w M C U i wprowadzenie go w tej roli moim zdaniem byłoby przeuroczym chwytem. Ale dla mnie jest to sugestia, że odsuwamy się od możliwości zrobienia World War Hulk, czyli Wielkiej Wojny Światowej Hulk, albo Planet Hulk jeszcze raz. Tylko właśnie chcemy trochę wyciszyć tę rolę pięćdziesięcioponadletniego już Bruce'a Bannera i chcemy to przekazać młodszym innym. She-Hulk jednak będzie także wykorzystywała C G. Jeżeli mielibyśmy mieć mnóstwo C G na wielkiego Hulka i panią She-Hulk, obawiam się, że to byłoby za dużo pieniędzy na ten serial. Zatem dla mnie, ja wiem, że to jest taka ogromna teoria, ale obawiam się, że tutaj wyjaśnienie będzie takie, że Bruce Banner został Bruce'em Bannerem w ciągu tego roku, ponieważ pomógł w uratowaniu swojej kuzynki, przekazując jej energię Gamma i tak powstała She-Hulk, albo został uleczony przez Amadeusza Cho właśnie w tym serialu i rozwijamy świat Hulków w ten sposób, żeby samego naszego Incredible Hulka zostawić, a może nawet zabić go. Ja wiem, brzmi to strasznie, bo pomyślcie, nie ma już Chrisa Evansa, nie ma Roberta Downey, nie ma oczywiście Black Widow czy Scarlett Johansson, to byłby czwarty z oryginalnych Avengers, który znika i możemy rozwijać ten świat bez zadawania ciągle pytania, a dlaczego Hulk im nie pomógł? Jeżeli Hulk zniknął, pozbył się swojej mocy, a potem może go zabijemy w kolejnej jakiejś wielkiej batalii, albo wyślemy go gdzieś, że go nie ma, no to nagle super. Dla mnie rozwiązanie, że on pozbywa się swojej mocy, przekazuje ją swojej kuzynce, albo zostaje uleczony przez Amadeusza, który zaczyna działać z rządem i uwaga, uwaga, Amadeusz działający z rządem może także działać z Red Hulkiem i nagle William Hurt może wrócić jako Red Hulk i nagle dostajemy przepiękne stworzenie, albo Amadeus Cho jako zielony, zajebisty Hulk może działać z Dark Avengers, nawet z Abominacją i całkowicie w innym świecie. Swoją drogą może także pomóc troszeczkę Young Avengers. Nie twierdzę, że to zrobi, ale byłoby tutaj miejsce zamiast wrzucenia Hulklinga. Jeszcze Hulklinga nie mamy.
Welcome to the circus.
Wiem, padło tu dużo nazwisk, dużo imion, dużo dziwacznych teorii, ale to jest maks, który na ten moment wiemy. Zatem teraz jest czas na wasze teorie, wasze pomysły. Mam nadzieję, że w miarę wyjaśniłem sens tej sceny. Ja na ten moment mogę postawić pieniądze, że będzie to Fin Fang Fum, ponieważ jeżeli już wkraczamy w dziwaczny, mistyczny świat, no to co jest ciekawszego niż wielki, mistyczny smok z kosmosu? Nie ma opcji. A jeżeli chodzi o Bruce'a Bannera, to moim zdaniem powolutku chłopaka po prostu zabijamy. Tyle zatem z mojej strony. Widzimy się oczywiście następnym razem na Brodach z Kosmosu. Żegnajcie, komentujcie, subskrybujcie. A ja odpoczywam, bo tak naprawdę za oknami mrok, a ja bym chciał już pójść spać, tyle że pracy przede mną sporo.